Cześć, tu Justyna i dziś o jednym z mitów psychologii popularnej, tak zwanym efekcie Mozarta. Psychologia to nauka o mechanizmach działania umysłu ludzkiego i związanych z tym zachowaniach. Jednak przez wiele lat powstało bardzo wiele mitów. Jednym z takich mitów jest mit efektu Mozarta, który e, mówi, że słuchanie muzyki e, klasycznej, właściwie muzyki Mozarta, podnosi poziom inteligencji. Natomiast książka pięćdziesiąt wielkich mitów psychologii popularnej e, rozprawia się z tym mitem. Skąd się wziął ten mit? W tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątym trzecim roku w czasopiśmie naukowym Nature ukazał się artykuł badawczy, w którym przedstawione zostało badanie naukowców, w którym mm, osoby badane, czyli właściwie studenci, wycinali i składali kartki. I zostali oni podzieleni na trzy grupy. Jedna z grup słuchała właśnie Mozarta, druga słuchała muzyki relaksacyjnej, a trzecia słuchała ciszy przez dziesięć minut przed rozpoczęciem wykonywania tego eksperymentu. I badanie to wykazało, że grupa, która słuchała Mozarta, średnio lepiej o osiem dziewięć punktów I Q radziła sobie z rozumieniem przestrzennym. I właśnie tak powstał mit, jakoby muzyka klasyczna usprawniała inteligencję. Termin efekt Mozarta stworzył lekarz otolaryngolog Alfred Tomatis, który zajmował się głównie badaniem zależności między słuchem a komunikacją. Jest on też twórcą metody Tomatisa, czyli takiego treningu uwagi słuchowej, która jest stosowana do dziś. A termin efekt Mozarta został spopularyzowany przez Dona Campbella, czyli nauczyciela, który był też jednocześnie muzykiem. I nie oszukujmy się, większość rodziców chciałaby, aby ich dziecko było mądre, inteligentne i chciałoby im ten start życiowy ułatwić. To sprawiło, że efekt Mozarta był też dochodowy. To znaczy, że pojawiały się liczne zabawki, płyty, nagrania, kasety oparte właśnie na mm, muzyce Mozarta i muzyce klasycznej. E, I one oferowały, że dzieciom, czy wręcz niemowlętom, a nawet e, dzieciom, które były jeszcze w brzuchu mam, będzie wzrastał poziom inteligencji po wysłuchaniu tych nagrań. Dlaczego to jest mit? Po pierwsze dlatego, że badana była specyficzna grupa, czyli studenci, więc nie ma uzasadnienia, żeby przekładać wyniki, które oni uzyskali, na wyniki, jakie uzyskałyby dzieci czy niemowlęta. Po drugie, badaniu podlegała tak naprawdę konkretna umiejętność cięcia i składania kartek, którą oczywiście można założyć jako rozumowanie przestrzenne, Ale nie można jej przecież utożsamiać z inteligencją jako taką, ponieważ na nią składa się szereg różnych czynników i szereg różnych umiejętności. Po trzecie, badanie to pokazywało wpływ muzyki Mozarta na tę umiejętność zaraz po wysłuchaniu e, jednej z sonat Mozarta. Natomiast e, nie ma jakiegokolwiek dowodu na to, aby ten efekt był długotrwały. Ale dlaczego ten mit był tak bardzo popularny? Po pierwsze, dlatego, że większości rodzicom zależy na dobru ich dzieci i chcą po prostu zapewnić im jak najlepsze możliwości rozwoju. Po drugie, często mylimy korelację, czyli współwystępowanie, z przyczynowością, czyli że coś wynika z czegoś. A przecież to, że jakieś dwa zjawiska współwystępują, nie jest jednoznaczne z tym, że któreś jest przyczyną któregoś. Co prawda w osiemdziesiątym dziewiątym roku pojawiły się badania tych badaczy, które pokazywały dodatnią korelację między uzdolnieniami muzycznymi a I Q, natomiast tak jak mówię, korelacja, czyli współwystępowanie, to nie oznacza, że jedno było przyczyną drugiego. Kolejny powód popularności tego mitu zauważyli ci dwaj psychologowie, którzy zauważyli, że efekt ten rozprzestrzenia się trochę tak jak podczas zabawy w głuchy telefon. Ktoś coś usłyszy, ale coś przekręci, coś doda od siebie, coś zmieni, o czymś zapomni. I tak informacja ulega po pierwsze zniekształceniu, a po drugie uogólnieniu. I tak informacje zawarte w oryginalnym badaniu przekształcono i wysnuto wnioski, że na przykład muzyka Mozarta podnosi I Q u dzieci i niemowląt, a także, że efekt zachodzi również w okresie prenatalnym i że efekt ma dobroczynne skutki dla uczniów szkół podstawowych i liceów. Z tym, że kiedy o tym pisano, nikt takich badań tak naprawdę nie przeprowadzał. Więc mimo to, że efekt Mozarta nie był tak naprawdę potwierdzony, był bardzo znany. Znaczna część Amerykanów o nim słyszała i w niego wierzyła. Natomiast inni badacze próbowali odtworzyć oryginalne badania, ale z ich badań wynikało, że efekt nie występuje, a jeśli występuje, to jest on bardzo znikomy. Inni badacze zauważyli też, że efekt jest znacznie słabszy niż początkowo zakładano, ponieważ początkowo mówiono, że poprawia on y, umiejętność o osiem dziewięć punktów, natomiast tutaj okazuje się, że są to dwa lub mniej punkty. Jeszcze inni badacze zauważyli, że efekt ten mniej więcej po godzinie spada do zera, czyli tak naprawdę nie jest długotrwały. I to, co chyba najważniejsze, to te badania nigdy nie były przeprowadzane na dzieciach, tylko na grupie osób dorosłych.
Więc tak naprawdę nie ma żadnego uzasadnienia, dlaczego mielibyśmy przenosić ten efekt na dzieci właśnie. Właśnie w psychologii jest tak, że bardzo często, nawet jeżeli jedno badanie coś pokazuje, to bardzo trudno jest później odtworzyć takie badanie, czyli badanie nie jest powtarzalne. A skoro nie jest powtarzalne, to tak naprawdę nie można być pewnym, że dany efekt zachodzi. Dlaczego w ogóle zdecydowałam się powiedzieć o tym micie? Po pierwsze, sama niedawno zostałam mamą i też obiło mi się o uszy właśnie, że puszczanie dziecku, kiedy, kiedy ono było jeszcze w brzuszku, muzyki klasycznej, będzie bardzo dobrze na niego oddziaływać. I przyznaję, że kilkukrotnie zdarzyło mi się puścić jakąś muzykę klasyczną. Natomiast e, nie chcę powiedzieć, że to nie ma sensu, bo na pewno puszczanie dziecku muzyki klasycznej wzbogaca jego doznania. Oczywiście uważam, że zapoznawanie dzieci z muzyką klasyczną, ale też z różnymi innymi gatunkami muzycznymi jest dla nich bardzo rozwijające i myślę, że powinniśmy jako rodzice właśnie dzieciom pokazywać to, że istnieją różne gatunki muzyczne. I jest to przecież wspaniała idea. Istnieje coś takiego jak muzykoterapia, która jest często formą wspomagającą różne inne terapie. I nie chcę, żeby to tak zabrzmiało, że umniejszam jakoś wpływ muzyki na rozwój dziecka. Natomiast ja byłabym skłonna bardziej do tego, żeby wysnuć taki wniosek, że, że muzyka ma wpływ na inteligencję ogólną. Natomiast wydaje mi się, że muzyka może mieć bardzo duży wpływ na inteligencję emocjonalną dziecka czy osoby dorosłej, ponieważ to na ten aspekt emocjonalny, mam wrażenie, muzyka wpływa najbardziej. Natomiast też to, co jest ważne, to mam wrażenie, że dobrze jest jednak potwierdzić jakiś wynik kolejnym badaniem, ponieważ tak jak tutaj mówiłam, każda próba odtworzenia tego badania no, nie pokazywała tego efektu Mozarta. Myślę, że fajnie by było kiedyś przeprowadzić podobne badania na dzieciach, bo być może, wcale nie mówię, że nie, być może jednak ten efekt występuje. Tylko do tej pory nikt się raczej nie pokusił o rekonstrukcję tych badań na dzieciach. Okej, trochę się nagadałam, ale to wszystko na dziś, więc jeśli podobał Ci się filmik, zostaw łapkę w górę, zasubskrybuj kanał, możesz też zerknąć na inne filmiki. Do następnego, pa!